Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale zmieniłem sobie ten profilowe i nazwę oczywiście, bo ta nazwa nie była jakaś bardzo przyciągająca, oczywiście ludzi, znaczy no niektórych przyciągała, ale no zmieniłem nazwę i będą częściej odcinki. To jest w ogóle pierwszy odcinek, chyba dwa odcinki robiłem już, bo mi dwa nie wyszły. Bo do mnie każdy dołączył po prostu i nie wyszło mi. No, ale może się uda ten akurat. I oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. No. I co zagramy w OG? Dawno nie grałem, znaczy w sumie czy dawno. Troszkę w OG nie grałem. Z kilka miesięcy. No. W sumie ten sam skin. Dobra, trzeba gdzieś polecieć. Czy jest jakaś w ogóle nowa miejscówka? Ja nie wiem, co tutaj się stało. Se polecę tu. Czyli to nie jest w sumie nowa miejscówka, to jest bardzo stara. No. Ale polecę, polecę. Zobaczę, o co chodzi. A, to jest ta miejscówka, której nigdy w życiu nienawidzę. Bo mnie tam zawsze zabijali. No, na wykrzywione wieże chyba nie lecę. O, tu jest skrzynka. No, dobra. Dobra, szybko, szybko, bo mnie się zabiją. Ja nie chcę być zabity. Dobra. O Jezus. Jak te stare bronie ładnie wyglądały kiedyś. No teraz niestety brzydko wyglądają. Apteczka w razie W. Dobra. Czyli budować troszkę potrafię. Sobie grałem. No po prostu nie miałem jakiejś ochoty nagrywać odcinków. Tak nie przemawiało to do mnie, żeby zacząć nagrywać odcinki, ale skusiłem się, żeby nagrać odcinek. On tak dopiero o 20 pewnie wyjdzie. No, myślę tak, że o 20, ale nie jestem pewny o której. Więc no. Może jak dam radę, może będę miał czas, to wstawię tak szybko go bardzo. Tam jest karabin słaby. To jest fajny ten śmierdząca bomba.
Dobra. W ogóle halloweenowy event jest. Może live'ik jutro będzie. Znaczy nie wiem jeszcze, czy będzie. Tak mi się wydaje, że może będzie. Nie jestem w 100% przekonany. Trzeba sobie zebrać trochę matsów. Domek. Potrzebuję pompy. Dajcie mi pompę. A co to było za broń? U. Podwójna. Będzie combo. Tam jest skrzynka. Niebudowany dom. Walę to, bo i tak nie chcę mieć żadnej broni. Niepotrzebna mi na razie. Dobra. I tak jak mówiłem, odcinki powinny być częściej, ale nie jestem pewny w 100%. Dobra. No to był taki odcinek, co chciałem stworzyć ten. Wygadam po prostu, dlaczego nie nagrywałem. Bo tak w sumie to mi się nie chciało, nie miałem takiej ochoty po prostu. No i po prostu mi się tak nie chciało za bardzo. No ale polecam zostawić teraz subika i lajka, bo więcej odcinków będą lepsze. Oczywiście. Może trochę w tamtą stronę powinienem iść. Dobra, idę. Oczywiście może będzie live z Fortnite'a. Jeżeli pod tym filmem będzie 5, czyli nie no, 10 lajków, to będzie dopiero film. No. Znaczy live z Fortnite'a. Gol. Dobra. Wcielę się w Ronaldo. I gdzie piłka? Ronaldo. Dobra, jeżeli kiedyś trafię, ok? Ronaldo. Bum. O Jezus. Ronaldo tak to robi. Dobra, trafię, ok? A jak nie trafię, to... Już. Nie no, Ronaldo, ale ty jesteś słaby. Wow. No i pokażę wam, jak Lewandowski strzela. Wow. Oj, dobra. To było 15 razy gorsze niż Ronaldo. Dobra. Okej, nie widzieliście tego. No i tak strzela prawdziwy GOAT, czyli Robert Lewandowski. I polecam wpadać na mojego TikToka, bo tam więcej w sumie nagrywam niż na YouTubie.
Bo tam nagrywam po prostu więcej i chcę tam wbić ten 1000 obserwacji i zrobić live'y. A jeżeli macie jakąś aplikację do robienia live'ów na telefonie, to możecie podać. Będę robił wtedy. Tylko musicie mi podać, bo ja nie wiem. Ja się nie znam. Na wykrzywione wieże lecimy. Na kildy. Patrzcie, jak się to robi. Zniszczyć to. Bro, leży z kibidi. Bro. Halo, tu jestem. Halo. Dobra. Ej, dużo biłeś. Myślę, że ty botem jesteś. Mnie obił za 200 teraz. Wkurzył mnie. Och, nigdy mnie wkurzonego nie widzieliście chyba. Żartuję. I nie mam leczenia. Muszę się schować za leczenie. A wykrzywione wieże są bardzo niebezpieczne. Są tak niebezpieczne, że potrafią zabić wszystkich. Co dosłownie zabić. Dobra. Idziemy dalej. Jeszcze burza będzie 53 sekund leciała. No, to może zdążymy perfekcyjnie. Tilda chyba nikogo nie wiesz. Jakby coś, to mój angielski bardzo słaby jest. Jeżeli bym coś powiedział źle po angielsku, to w sumie nie, po co mam mówić. Nie wiem. Ale dobra, nie ważne. I polecam wbić na TikToka. I polecam komentować. Tak, skomentujcie filmik. Polecam. No. No. I polecam wbić na TikToka, bo tam będzie chyba się najlepiej działo. Wstawiłem 3, 4 filmiki. Polecam je obejrzeć. Są fajne. Możecie w komentarzu napisać, jaki klub jest dla was najlepszy. No, najlepszy klub, jaki to dla was. Znaczy, jeżeli się nie interesujecie piłką, to nie musicie pisać. Tylko kto chce, to niech pisze. Rzut. Co? 86. A jakby tam typ jakiś był.
I tam ktoś tam, kto stoi tam pod rzutem, myśli, co jest, kto strzela? I tam takie boom, Sigma strzelał. Brawo. Sigiemka tam strzelał. Gdzie był Rift? Ej. Ty młody. Ej, który jeszcze do mnie wali? Brak amunicji. U, 30 dostał. Bomba. O ludzie, czemu mnie atakujecie wszyscy? Nie macie innego życia? Jesteście adoptowani. Do cholery innego życia nie mają. W sumie to samo, co jest na YouTubie, to się bardziej chyba wybiło niż na TikToku. Bo na TikToku dopiero zacząłem miesiąc może temu. O. Jestem młodym twórcą i chcę osiągnąć dużo. Prosto. Dobra, idź riftem. Wróżbita. Wróżbita, a. 5 lat, no. I chciałbym, żeby powrócił taki stary Fortnite, co miał zawsze dużo osób. Bo tak to chyba fajnie było. Taki Fortnite, który na przykład pierwszy raz powrócił OG od kilkunastu tysięcy. Tak to teraz ciągle jest OG. To zamiast usunąć OG i dodać w następnym roku, albo pod koniec tego roku, dopiero, to by nie było lepiej. Może miliony osób by powróciło, tak. Oni by usuwali co rok i co rok dawali, tak. To by pewnie dużo osób przywracało, tak by przychodziło po prostu, wracało do Fortnite'a. No ale jak oni nic innego nie robią, tylko dodali jakiś delulu. To musisz umieć gadać po angielsku, jak nie, to jesteś dead. No. Logiki w tym nie widzę.
Dobrze. Ej, nie gadaj, że tu nie ma tych, że się można od ściany tak odbijać. Okej. Okej. Okay. Muszę w sumie uciekać. Dobra. O, dobra. Szukamy jakichś ludzi, bo przydałoby się zabić kilku. A co ja zrobiłem dwie osoby? Kiedy? Wtedy, wtedy i wtedy. No tak, bo jestem mądry. No ja po prostu słaba pamięć. Ale ja się bardziej skupiłem do gadaniu do was niż graniu. To są ludzie. Może dostanie. Aimbot. Taki aimbot. Czu, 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 czu. Two shot i leży. Może nie two shot, ale plus trzy. Może by leży. To jest zawsze nie wiadomo, ile on ma HP. Dobra, ziomuś. Rusz się. Ale całego dnia to nie mam. Nie. Jazda bez trzymanki. No, ziomuś. Kogo ty udajesz? Szamana FN. Nie tak łatwo oszukać. Dobra, nieważne, nic nie mówiłem. Idę stąd, nie gram w to. <laughs> No ale, no czy będą filmy częściej, to odpowiedź oczywiście. Zagrałem sobie tylko jedną rundkę, no bo 15 minut to jest tak dużo. Przez te 15 minut to do was ciągle gadałem, może trochę byłem cicho. No ale widzimy się w następnym odcinku. No, polecam oczywiście zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, no i dać subika. To jest najważniejsze. Widzimy się w następnym odcinku. Nara.